Ewa Zygmunt, Stanisław Quebec 5, Tadeusz Ewa Zygmunt, operator Artur z tej strony. Witam serdecznie kolego, operator Artur, Grodzisk Mazowiecki.
Okej, Artur, SQ5 Tomasz Ewa Zygmunt, SP9 Karol Dorota Adam. Trochę sygnał, witam panu, dobry wieczór, trochę sygnał się huśta, ale generalnie jest na S9. Ja zresztą mam tu tłumik włączony 20 dB chyba i tak jakoś lepiej mi się odbiera z tym tłumikiem tu stację. Pewnie słuchałeś, więc nie będę mówił, na czym pracujemy tu. Taki zestaw jest i no, muszę powiedzieć, że bardzo zadowoleni jesteśmy z tego radia. No, <laughs> super pracuje na wszystkich pasmach. Tu mamy mały problem jeszcze z interfejsem, bo prawdopodobnie coś tam nanosi, jakieś takie przy pracy powiedzmy RTTY i jakieś cykanie słychać i coś tutaj będzie trzeba z tym powalczyć trochę. Inwerter jest gdzieś na wysokości jakieś 15 metrów nad ziemią, ten górny punkt, a potem te ramiona schodzą do ziemi do wysokości 3-4 metrów. Proszę bardzo, Artur, mikrofon do Ciebie. SQ5 Tomasz Ewa Zygmunt, SP9 Karol Dorota Adam.
No witam serdecznie jeszcze raz, dobry wieczór wszystkim.